15 lat temu wpadła Pani na szatański pomysł. Warsztaty teatralne. Dlaczego?
Bardzo prozaiczny był to powód. Mianowicie zostałam matką i szukałam dla swojego dziecka, córki, zajęć w języku polskim, które pomogłyby jej rozwijać polski język i być jakąś alternatywą oraz sposobem na większy kontakt z językiem polskim. To wszystko. I tak się zaczęło.
Postawiła Pani przed sobą bardzo ambitne zadanie, a jednocześnie postawiła Pani sobie sama bardzo wysoko poprzeczkę. Czy to znaczy, że 15 lat temu polskie dzieci z polonijnych domów nudziły się, a rodzice nie wiedzieli, co z dziećmi zrobić?
Nie, dzieci się nie nudziły i rodzice mieli, myślę, dość szeroki wachlarz możliwości rozmaitych zajęć. Natomiast wszystko to odbywało się tylko wokół polskich szkół i ewentualnie zespołów folklorystycznych ludowych. Natomiast ja postanowiłam wykorzystać tutaj swoje umiejętności aktorskie i teatralne, jako że jestem aktorką z wykształcenia z Polski i to było to, co wydawało mi się, że jestem najbardziej w stanie przekazać dzieciakom i tym z nimi się mogę podzielić. Poza tym nie zapominajmy o tym, że teatr tak naprawdę zawiera w sobie wszystkie rodzaje sztuki. Zarówno my mamy zresztą to w haśle, że teatr jest kwintesencją wszystkich sztuk. Słowo, obraz, muzyka, ruch. I dzieci oczywiście, że uczą się języka polskiego, bo to jest nasza główna misja i podstawowe założenie. Natomiast poza tym, że rozwijają swoje talenty, jeżeli takowe posiadają, to i uczą się tego języka polskiego, to nabywają pewności siebie i rozwijają się artystycznie w bardzo szerokim spektrum.
Ja się zastanawiam, jak wyglądały początki warsztatów teatralnych. Czy trudno było namówić młodych mieszkańców, tych najmłodszych Chicago na to, by przyszły, by uczestniczyły, by uczyły się na blachę tekstów. No nie ukrywajmy, teatr to przede wszystkim nauka tekstów, to zapamiętywanie, to sztuka sprzedawania siebie przed publicznością, to także walka z tremą albo ze wstydem.
Dokładnie i wszystkiego tego się uczymy na tych zajęciach. Było trudno i dalej jest trudno, bo te 15 lat wcale nie zmieniły tego, że ciągle próbujemy przekonać, że tego rodzaju zajęcia i tego rodzaju praca na scenie ma sens i może mieć jakieś efekty. To, co powiedziałeś, że uczy i pewności siebie, i wysławiania się, to wszystko jest prawdą, bo tak naprawdę my nie kreujemy tutaj gwiazd. Oczywiście, że świetnie jest, jeżeli dzieci poza tym, że są z nami w teatrze, jeszcze biorą udział w podobnych zajęciach i występują na przykład w swoich szkolnych teatrach albo w innych amerykańskich teatrach i ośrodkach związanych z kulturą.
Natomiast to, że są tutaj na scenie, że właśnie muszą zmierzyć się z tą tremą, ze światłami, z widownią, która przyszła ich oglądać, ze strachem, który oczywiście jest i musi być w kulisach, zanim wejdzie się na scenę, to to uczy ich życia ogólnie i bez względu na to, co będą robić potem w życiu. Nie muszą być aktorami, czy będą nauczycielami, czy będą lekarzami, czy będą adwokatami, czy menadżerami jakichś firm, a być może będą pracować gdzieś w sklepie za ladą. Wszystko to zaprocentuje, o tym jestem przekonana i mamy tego dowody przez te 15 lat.
W ostatnich latach bardzo modny jest coaching. Ludzie płacą duże pieniądze za to, żeby ktoś im powtarzał, że są fantastyczni. Myślę sobie, że pani jest najlepszym coachem, szczególnie dla tych najmłodszych Polaków, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych, bo pani uczy tego wszystkiego, co uczą tak zwani trenerzy personalni, czyli osobiści, nie lubię anglicyzmów, tutaj. I w dodatku można coś jeszcze stąd wynieść, mianowicie wiedzę.
To prawda, znaczy to jest bardzo ciekawe, co powiedziałeś, ponieważ nigdy wcześniej tego nie usłyszałam, a poruszamy ten temat już po raz trzeci w wywiadzie związanym jakby z tą premierą, więc rzeczywiście ten coaching chyba rzeczywiście zaczyna być bardzo modny.
Czyli nie jestem oryginalnym dziennikarzem w takim razie.
<laughs> Nie, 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 nie. To jest to, że wręcz przeciwnie właśnie, dlatego, że jeżeli wszyscy zwracamy na to uwagę, to znaczy, że rzeczywiście tak jest.
To ja teraz mam pytanie, którego na pewno nikt nie zadał.
I
Czy z tego da się żyć? Czy z tego, co pani robi, da się żyć, zarabiać duże pieniądze, tak, żeby nie trzeba było robić niczego innego?
nie, nie ma takiej możliwości. To jest praca, która przede wszystkim daje ogromną satysfakcję. I powiem więcej, ja mniej więcej po każdym przedstawieniu sobie myślę, już nie mam siły, już nie mogę. Jest to ogromny wysiłek pod każdym względem, nie tylko fizycznym, ale i emocjonalnym.
Bo pani jest także matką, musi być pani ojcem, musi pani czasami na kogoś nakrzyczeć albo skarcić, tak? No to nie jest tak łatwo, tak przyjemnie zawsze w trakcie prób, w trakcie spektakli teatralnych, w trakcie prób generalnych. Czasem można dostać w ucho od pani Agaty.
Oczywiście, że można. Ja się wtedy śmieję, że się zaraz zamienię w czarownicę, bo ja w tym spektaklu z reguły gram dwie role. Albo czarownicę, albo wróżkę. I dzieci wiedzą, że pewnych <laughs> granic nie wolno przekraczać. Natomiast my to wszystko traktujemy w formie zabawy. I tak te zajęcia muszą wyglądać i tak to wychodzenie na scenie dla nich musi funkcjonować, ponieważ my ten efekt, który osiągamy, jesteśmy w stanie osiągnąć tylko dlatego, że te dzieci z taką samą miłością i radością robią to na scenie, jak co my robimy na zajęciach. Dla nich jesteśmy, a one wtedy jest to Największy rodzaj wdzięczności i zapłaty, kiedy one wychodzą na scenę i realizują wszystko to, co zdołały z nami zrobić przez tych kilka miesięcy prób.
Wróćmy jeszcze na chwilę do finansów. Czy nie jest pani żal, albo czy nie ubolewa pani nad tym, że na teatrze polonijnym w Stanach Zjednoczonych nie da się zarobić, albo nie da się z niego żyć?
Ale tak naprawdę wszędzie na świecie tak jest. Każdy rodzaj sztuki potrzebuje mecenasów i sponsorów. Żaden teatr, żaden ośrodek kultury, żadne muzeum, żadna filharmonia nie jest w stanie, żaden teatr w Polsce nie jest w stanie, oprócz w porządku, ale oni też żyją z tego, że mają sponsorów i znajdują pieniądze na konkretną produkcję i na konkretną realizację.
Oprócz teatrów prywatnych, jak na przykład Teatr Szóste Piętro czy Och Teatr Krystyny Jandy.
Nie ma tak, że te pieniądze im spływają z nieba i że utrzymują się tylko ze sprzedaży biletów. Ja myślę, że się coś już w tej chwili w środowisku polonijnym, bo o to zapytałeś, zmienia i myślę, że my zaczynamy doceniać to, że mamy produkt tutaj na miejscu gotowy. I oczywiście jest fantastycznie, że możemy oglądać produkcje, które przyjeżdżają z Polski, czy to są koncerty, czy to są przedstawienia i powinny przyjeżdżać. Natomiast doceńmy, kochani, to, co mamy tutaj i to, co się dzieje tutaj w Chicago, ponieważ mamy fantastyczny materiał i fantastycznych ludzi. Ja nie mówię tutaj tylko o dzieciach, ale o nich przede wszystkim. Polonia się zmienia.
A nie ma pani takiego, nie ma pani...
Dzieci, które są u nas w teatrze, to jest już trzecie, czasami czwarte pokolenie. To są dzieci rodziców już tutaj wykształconych, często już tutaj urodzonych. I oni wiedzą, że nie da się tylko wszystkiego kręcić wokół pieniądza, że trzeba dbać o ten język polski i że przez kulturę, a tym samym teatr, wychowujemy wrażliwsze pokolenia. O to nam chodzi, prawda?
Odcinając się od kontekstów politycznych, pani jest trochę w Chicago jak telewizja polska i polskie radio. Pani ma misję, bo wszystko wskazuje na to, że mówi pani prawdę, że pani nie ściemnia, że wali pani prosto z mostu. Pani się chce, ja to czuję.
Dziękuję, że pan to czuje. I tak jest. Ja to cały czas powtarzam od kilku lat. My mamy tą misję do spełnienia. Nawet śpiewaliśmy tak w jednej piosence. I ja powiem więcej. Ja mam czasami wrażenie, że ja po to tu przyjechałam do Ameryki i do Chicago, żeby tę misję spełnić.
Ale nie boi się pani, pani Agato, że jak pani to powie głośno, to ktoś potraktuje panią jako wariatkę?
Ja myślę, że już niektórzy mnie tak traktują.
Chociaż my artyści uchodzimy za wariatów, no.
Dokładnie dlatego o tym mówię, że niektórzy mnie już tak traktują, a są inni, którzy pewnie oceniają zupełnie inaczej. To nie o to chodzi. Ja nie robię tego, co robię dla oceny. Ja jestem potrzebna tym dzieciakom i głęboko w to wierzę. Tak samo jak oni Oni potrzebni są mnie.
Czy przychodzą dzieciaki czasem do pani po spektaklu, po próbie, po spotkaniu i skarżą się na rodziców albo oczekują rady, chcą z panią pogadać, tak na prywatne zupełnie tematy, co w domu, co w szkole?
I jest bardzo super układ taki nauczycielski, bym powiedziałam, owszem. I to nie tylko pomiędzy tymi starszymi dzieciakami, bo wiecie, my w teatrze mamy dzieci tak mniej więcej od 3 do 15-16 lat oraz grupę dorosłych, która stanowi jakby zupełnie oddzielny zalążek teatru. I maluszki skarżą się non-stop i nieustannie, ale one mają jakby mniejszego <laughs> rodzaju problemy. Natomiast tak, oczywiście, że my jesteśmy kimś w rodzaju powiernika i pedagoga, bo nasze zajęcia też temu sprzyjają. To są intymne spotkania tak naprawdę, bo taki jest teatr. My się obnażamy i po to, na tym polega zawód aktora. I po to, żeby uzyskać taki efekt pracy z dzieckiem, trzeba być prawdziwym, szczerym i otwartym. Jeżeli my tacy jesteśmy w stosunku do nich, ja mówię tutaj przede wszystkim o mnie i o mojej wspaniałej koleżance Marzence Pol, która jest choreografem w tym teatrze. I my, jeśli dajemy im to serce i one widzą, że robimy to z pasją, jesteśmy dla nich, tym samym nam odpłacają i są tego efekty na scenie. Ludzie, którzy przychodzą na nasze spektakle po raz pierwszy, nie wierzą, że tego rodzaju przedstawienia można tutaj robić, że dzieci tak wspaniale mówią po polsku, że potrafią ograć kostium, potrafią ograć przestrzeń, śpiewają, tańczą i jeszcze grają jakieś określone role.
Jak nauczyć Polonii amerykańskiej teatru przez wielkie T? Nie takiego teatru z komedią, która kręci się wokół 4 liter, nie takim spektaklem, na który można przyjść z alkoholem i zajadać popcorn, tylko takiego teatru przez wielkie T. Teatru, do którego przychodzi się w garniturze albo w smokingu, teatru, do którego przychodzi się w odpowiednio dobranej kreacji, teatru wreszcie, który się przeżywa i o którym się rozmawia, a nie po spektaklu, po którym idzie się napić alkoholu z przyjaciółmi do baru.
Ja myślę, że we wszystkim, co robimy, najważniejsza jest konsekwencja. I jeżeli coś robimy prawdziwie, to to w którymś momencie odnosi właściwe rezultaty. I nie dotyczy to tylko teatru, ale konsekwencja i prawdziwość działań przede wszystkim.
Przed nami wyjątkowy spektakl z okazji 15-lecia warsztatów teatralnych. Proszę sobie Jakich emocji oczekuje Pani od publiczności, która przyjdzie na ten spektakl? Czego się Pani spodziewać? Płaczu, łez, czy tego, że ktoś pomidorem rzuci w młodych aktorów?
Wierzę w to, że pomidorem nikt nie rzuci, natomiast zdecydowanie oczekujemy wszystkich rodzajów emocji, bo takie też będą na scenie. Ten spektakl, zresztą podobnie jak wszystkie nasze przez ostatnie 15 lat, będzie bawił, edukował, uczył i wzruszał. Takie jest jego zadanie i mam nadzieję, głęboko wierzę w to, że uda nam się je spełnić.
Bo to jest spektakl dla naszych dzieciaków, trochę dla ciebie, dla rodziny, dla Polaków. Bo to jest spektakl bardzo wesoły.
Witam Państwa bardzo gorąco, ciepło, serdecznie i wiosennie. Nazywam się Agata Paleczny. Jestem dyrektorem i reżyserem w teatrze, w naszym teatrze, który działa w Chicago pod nazwą Warsztaty Teatralne Little Stars. Z ogromną przyjemnością i wielką radością pragnę Państwa zaprosić na naszą najnowszą premierę, która nosi tytuł Bajkowe Podróże, czyli Wspomnień Czar. Niedziela 9 czerwiec, godzina 4 po południu. Do zobaczenia.